A więc siemanko, ziomeczki, witam was Marcinos i witam was oczywiście w nowym odcinku z nowej gry. Oczywiście jest to Real Boxing. No i właśnie, jak sam tytuł brzmi, box. No tak, będziemy dzisiaj staczać walki z naszymi przeciwnikami. Oczywiście tutaj mamy profile. Tutaj możemy sobie stworzyć naszego ziomeczka. Ja już mam stworzonego, już mam nawet bardzo dużo nim tutaj właśnie nabitych punktów, więc praktycznie mamy wszystko na 100%, praktycznie będziemy wszystkich pokonywać i po prostu stoczymy bardzo fajne walki. Tak więc w pierwszym odcinku zaczniemy walkę jaką? Już za chwilkę się przekonacie, ja tylko wybieram gościa. Tu jest nasz ziomeczek, oczywiście reprezentujemy Polskę, tak więc tak będziemy wyglądać, takie spodenki, takie właśnie mamy rękawice, no i buty mamy podobne właśnie do naszych spodenek. I tak, oczywiście możemy grać w czym? W trybie wieloosobowym. Oczywiście, jeżeli ktoś na przykład ma tą grę, chciałby zagrać, chciałby się poboksować właśnie ze mną, nie ma sprawy, piszcie w komentarzach pod tym filmikiem. No i oczywiście się poboksujemy. Ja tutaj bym, tak więc zobaczcie, patrzcie, mam wszystko tu już osiągnięte w karierze, ale co? Ale oczywiście to zrestartujemy to wszystko. No i będziemy zaczynać po prostu wszystko od samego początku. Więc w pierwszym odcinku mamy przed sobą walki kogutów, czyli między innymi walki właśnie jakby młodzieżowe, coś takiego jak amatorskie, amatorski boks. Potem mamy starcie mistrzów, a więc już jest coś groźniejszego, już jest więcej fajnej frajdy, więcej fajnych pojedynków. No i potem mamy legendę boksa, więc będziemy mieć starcia z samymi legendami. Ale tutaj oczywiście miałbym zapomniał. Tak, miałem pozdrowić pewną dziewczynę, pewną Anetkę, tak więc dobra, pozdrowienia dla ciebie, Anetka, poleciały. Tak więc żeby nie było, że zapomniałem, że jestem takim niedobrym. Tak więc masz, te pozdrowienia poleciały, obiecywałem, więc są pozdrowienia w tym odcinku. No i co?
Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście mamy siłownię, gdzie oczywiście wchodzimy. Tutaj mamy swoje pieniądze i za te pieniądze oczywiście możemy sobie właśnie brać siłę, wytrzymałość, szybkość. Tutaj mamy atrybuty i w tych atrybutach możemy sobie kupywać jakieś tam różne jakieś pomoce, które nam będą pomagały w trakcie walki. Te ikony oznaczają to, że możemy trenować. Jeżeli one się świecą, możemy trenować dla danego atrybutu. Czyli nie chodzi mi o to, a mianowicie chodzi mi o szybkość, wytrzymałość i siłę. Tak, to są nasze atrybuty 3, które są nam najbardziej potrzebne. No a więc co, nie zostaje mi tu nic innego, jak oczywiście zaczynamy pierwszą walkę. No i pierwszą walkę oczywiście Polak z Niemcem, więc ja walczę z Tomasem Fleischerem. Tak, Tomasz Fleischer, tak więc zaczynamy. Pierwsza walka. I nic innego nam nie pozostaje, jak po prostu walczyć. No i wychodzimy sobie na ring, oczywiście tak, to jestem ja. Więc Marcinos już wchodzi na ring. Jesteśmy na ringu i zaczynamy. Tak, komentarz mamy po angielsku, oczywiście niby jest to polska wersja językowa, ale nie mamy tutaj polskiego komentarza, więc nie do końca jest to taka pełna, pełna wersja polska. Jedynie co tu jest polskiego, to napisy. No więc zaczynamy walkę. No i oczywiście tutaj zaczynamy sobie z ziomeczkami się bić, hops, hops. Oczywiście może w komentarzach zapytacie mnie, co mnie skusiło do nagrania właśnie tej gry. No to oczywiście powiem wam, że coś nowego na pewno powinno być na moim kanale. Nie tylko jakieś gry akcji, nie tylko jakieś horrory, które jak do tej pory były. Jak do tej pory były horrory, więc zaczynam się brać bardziej za gry akcji, właśnie jak box. No i po prostu też będą jakieś tam strzelaninki, między innymi jak Desert Storm i tym podobne. Oczywiście troszkę cofnę nas do czego? Do bardziej jakby... Jak to określić? Poczekajcie chwilę, żebym to dobrze wam powiedział. Zacznę nas przenosić po prostu w czasie wstecz. Tak, o, i nasz przeciwnik już się tu nie podniósł. Wygraliśmy przez knockout. No i oczywiście będę was przenosił do świata, gdzie po prostu będziemy cofać się w rokach. Tak, po prostu będziemy przechodzić starsze gry, które po prostu były fajne. Zaczniemy od strzelaninek, potem włączymy jakąś strategię. Tak więc urozmaicę wam to troszkę w taki sposób, że cofniemy się, gdzie po prostu byliśmy tacy młodzi, mali, niektórzy to jeszcze pewnie dzieci.
Tak więc oczywiście cofnę was do tego świata, gdzie możecie sobie przypomnieć, jak fajnie było w to zagrać, jakie fajne te były gry. Oczywiście nie będziemy wchodzić w najnowszą generację jak Wiedźmin i tym podobne, tylko teraz będziemy się cofać. Cofniemy się troszkę w rokach. Tak, właśnie tak to zrobię. Dlatego troszkę tutaj będziemy się przenosić do różnych na przykład roków. Ja wam oczywiście, jak będę nagrywał grę, będę wam mówił, z którego to jest roku, kiedy wyszło i tym podobne. Jak na razie jesteśmy na pierwszym miejscu, mamy 10 punktów. I teraz walczymy, jak dobrze myślę, to jest chyba Chiny? Nie. Chyba nie, ale niech będzie Chao Chang. Tak więc walczymy z Chao Changiem, który jest ostatni w tabeli. No i co? I zaczynamy. A powiem wam tylko tyle, drodzy widzowie, że w moich odcinkach na pewno nie zabraknie gry Anno. Na pewno Anno kojarzycie. I na pewno kojarzycie Ósmy Cud Świata albo kulturę z Bramy Asgardu. Na pewno te gry kojarzycie. One też będą... A może nawet i pojawi się Gothic. Tak, oczywiście nie ma nic fajnego jak Gothic 2. Ostatnio rozmawiałem właśnie z ludźmi, którzy po prostu mają już ponad 20 parę lat, ponad 30 parę lat. No i po prostu mówili, że ej Marcinos, nie ma nic fajnego jak zagrać sobie jeszcze raz w Gothica 2 albo Gothic 2 Noc Kruka albo Gothic 1. Więc widzę, że te gry jeszcze robią tutaj niezłą furorę. Oczywiście te dodatki jakieś tam też są do tych gier. Tak więc oczywiście tych gier też nie zabraknie, bo tutaj właśnie mówili, żebym też i nagrywał właśnie te gry. Więc oczywiście kiedyś tam pojawi się jeszcze Gothic. Oczywiście na Minecraft niekiedy też się pojawi. Minecraft niekiedy się pojawi jeszcze na moim kanale. Ale póki co będziemy się tak brać, cofać w czasie. Oczywiście będzie też Delta Extreme. O właśnie tak, Delta Extreme też jest fajna. Oczywiście będzie Konflikt Desert Storm, Pustynna Burza. Nawet może i spróbuję nagrać Konflikt Wietnam. Ale czy to się uda, zobaczymy. It's winner is Marcinos! Dokładnie, wygraliśmy znów przez knockout. I kolejny ziomuś nam się po prostu nie podniósł. No i tak, może ktoś mnie tutaj zapyta, dlaczego tak długo nie nagrywałem. No to cóż, że nie nagrywałem i po prostu nie dość często, nie będą pokazywały się odcinki u mnie, dlatego że po prostu jak każdy wie, Ja pracuję w ochronie. No i po prostu nie zawsze mam ten czas, żeby tam coś dla was grać. Po prostu niekiedy jest zmęczenie, po prostu niekiedy jest dużo pracy, tak więc po prostu nie zawsze mam ten czas, żeby dla was nagrać odcinek, ale obiecuję wam, że postaram się chociaż w tygodniu wrzucić dwa odcinki. Dwa, trzy odcinki góra, tak więc żeby tak nie zamulać troszkę tego mojego kanału, więc tak wam troszkę tutaj powrzucam więcej tych odcineczków tutaj. Mój brat, jak każdy wie, oczywiście Rudy Piesek mi tu pomoże, on wam tutaj, niekiedy ja będę nagrywał, on tu niekiedy będzie przerabiał już te filmiki, bo wie jak, tak więc on tu niekiedy będzie wrzucał też na mój kanał, na mój fanpage, oczywiście kanał i fanpage, link do fanpage'u to oczywiście wrzucę wam w komentarzu, więc będziecie mogli klikać sobie i po prostu będziecie mieć wszystkie aktualizacje, wszystkie informacje, też również jakie są i jaki odcinek będzie się pokazywał, jakiego nie będzie, jaki będzie i w ogóle co będzie nagrywane, tak więc wszystko tam będziecie informowani. Więc postaram wam tutaj troszkę tak nie zamulać tego mojego kanału i fanpage'u, że na przykład będzie jeden filmik na 2 tygodnie. No ostatnio troszkę zamuliłem go, bo odcinek z Nosferatu był po prostu <laughs> 2-3 tygodnie temu, coś takiego. No i co, troszkę tutaj przymuliłem to. Ale dobra, postaram wam się tego nie przymulać i oczywiście haczyk i gość leży. Oczywiście musimy tutaj w tym starciu kogutów stoczyć 9 walk, jak praktycznie w każdym innym. Więc praktycznie tutaj, żeby wygrać pas, musimy staczać 9 walk. A tak jak mówię, jeżeli chcecie zagrać, oczywiście zaproście mnie na Steamie i po prostu będziemy walczyć razem. Oj, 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 ale gość jest twardy. Bomba, bomba i padł. Naprawdę, jeżeli chcecie się poboksować razem ze mną, to nie ma sprawy. Wpiszcie mi tutaj na Steamie, dajcie mi zaproszenia i powalczymy sobie razem. Na multiplayerze. Ponagrywamy razem z wami, jeżeli chcecie. Nie ma sprawy. No i zobaczymy, czy ziomuś się podniesie. A i ziomuś jest twardy. A jednak nie. A ja już zwątpiłem. Zwątpiłem w to, że się podniesie. <laughs> Jednak się nie podniósł. And the winner is MARCINOS! Oj, właśnie tak, to ja. Siemanko. <laughs> No i wygrałem. Drugą walkę, tak. To jest albo druga, albo trzecia walka, już dokładnie nie pamiętam. Ale jeżeli chcecie sobie sprawdzić, która to jest walka, więc oczywiście nic tutaj nie szkodzi, jak tylko oczywiście tutaj po walce klikacie OK, wróć, no i patrzcie, to była trzecia walka, więc teraz będzie czwarta. I mamy to oczywiście, jak właśnie się nie myliłem, 9 walk w każdym starciu. Więc będzie fajnie. No i teraz walczymy Fun Missing. Missing, Messing, nie wiem jak to przeczytać. Nie wiem po prostu jak niektórych się czyta nazwiska albo imiona, tak więc oczywiście za to mnie tutaj nie wincie.
No i oczywiście myślę, że dużo będzie wyświetleń pod tym odcineczku. Tak, pod tym odcineczkiem. I oczywiście, że będą łapeczki w górę. Tak, te łapeczki w górę mnie naprawdę bardzo, bardzo motywują. Ostatnio patrzę, Jezu, tyle łapeczek w górę, tyle wyświetleń. Mówię, no nie, no muszę coś nagrać, muszę coś nagrać. No i oczywiście dzisiaj nagrywam dla was Real Boxing. Oj, właśnie tak. Powiem, że bardzo mi się podoba grafika w tej grze. Mianowicie jest to coś podobne do 2K15. No oczywiście jest to wrestling robione przez firmę chyba THQ. Tak mi się coś tutaj nasuwa, ale nie jestem pewien, więc jeżeli nie, to przepraszam was z góry, ale tak mi się coś skojarzy, że chyba THQ nagrywało to. Ale nie, bo zaraz, przepraszam was, bo 2K15 wzięła inna firma, tak, wzięła inna firma, żeby dopracować po prostu na PC-ty taką grafikę, jaka jest na PlayStation, na konsolach. No i oczywiście tutaj mianowicie do tego boksu, no to troszkę mi to przypomina, że grafika jest taka bardziej jakby realistyczna, że po prostu jest coś takiego, jakbyśmy grali na konsoli PlayStation. Że jest krew, jest w ogóle takie fajne walki, takie uderzenia, nie jest po prostu grafika taka jak na innych komputerach. Dobra, nie będę wam pokazywał tych powtórek, bo trzy powtórki są w jednym, więc wystarczy tylko jedna. No i czy gościu się podniesie? No i się podniósł. Bo oczywiście co starcie mamy bardziej twardziejszego zawodnika, ale zrobił unik, o i mnie już złapał. Tak, tulimy się jak ten, Teletubisie. Tulimy! Tylko jakoś mu to nie wyszło i dostanie teraz papkę. <laughs> No i po nim. Padł na deski. 3, 4 i przysłuchajcie się teraz, będzie seks. Widzicie? Jest seks, jest seks. Mamy zboczonego sędziego, który mówi seks. Myśli o seksie chłopak, no nie. Wow! Jedno uderzenie i padł. Nieźle. Po prostu poszedł prawy sierpowy. No i teraz ziomuś się chyba już nie podniesie. Po prawym sierpowym. Dziękujemy. Dobranoc. Poszedł spać. I kolejna walka wygrana przez knockout. Oczywiście powiem wam, że jest tu Polak, ale chyba nie w tym, tylko w starciu mistrzów. Jest oczywiście Artur Kardacz, który po prostu jest bokserem. Oczywiście jeżeli niektórzy go nie kojarzą, wpiszcie sobie po prostu na internecie wujku Google, <laughs> wujku Google, o właśnie tak, wpiszcie sobie Artur Kardacz i tam wam wyskoczy właśnie ten bokser, który jest w tej grze.
Oczywiście, jeżeli nie chcecie tworzyć swojej postaci, oczywiście możecie wybrać sobie zawodnika, którym chcecie grać. Oczywiście możecie ustawić sobie tego najlepszego, możecie ustawić sobie najgorszego i dodawać mu właśnie jak najlepsze ustawienia, żeby po prostu go rozwijać. Oczywiście nie każdy zawodnik ma 100%, bo do tych 100% musicie sobie sami zapracować, ale jeżeli ktoś nie chce się męczyć, to oczywiście może wybrać sobie ziomeczka, który ma ponad 80 wszystkich umiejętności, więc tak możecie sobie zagrać. 5, 6, 7, 8, 9, 10! It's on winner! MARCINOS! Oh yeah! Ciocia Gienia! Tak, wygrała ciocia Gienia! To ja, ciocia Gienia, pozdrawiam was wszystkich! Tak, dobra. Ciocia Gienia wygrała. Dobra. Czekamy na kolejną walkę, chyba to będzie już piąta. Z tego co mi tak dobrze patrzę. Szósta nawet, więc jeszcze tylko dwie walki. Trzy, przepraszam, trzy walki. I będziemy walczyć już o eliminacjach o pas. I będzie fajnie, będzie fajnie. Tak więc znów MARCINOS wychodzi na ring. Ajajaj, chodźcie, chodźcie, jaki jestem mocny. Ach! Tak, to właśnie ja. <laughs> To jest najlepsze. Ten ziomuś się rozgrzewa, nasz po prostu skaka se po ringu, jakby tańczył do jakiejś muzyczki. <laughs> Po prostu bardziej się motywuje niż inny jego przeciwnik. Ale zrobił unik. O, prawy sierpowy. Lewy sierpowy. Aj, ja też zrobiłem piękny unik. O tak. O tak. Oj, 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 dostałem. Na korpus. Teraz dostałem po prostu w buźkę. Puu, puu! Ajajaj. Chodź, chodź. A może... Bo tak, ogólnie ja tutaj wam powiedziałem, jaki ja będę gry nagrywał. A może wy, drodzy widzowie, macie jakieś fajne gry, które były gdzieś tam z roku 2000, 2001. No oczywiście będziemy cofać się od roku 2000 do 2000 po prostu 2012, tak? Zrobimy sobie już od 2000 do 2012. Będziemy tak rozmaicie nagrywać te gry właśnie z tych roków, które właśnie powychodziły.
Więc troszkę się będziemy cofać. Troszkę może powiecie, że no, Marcinos, nie masz dobrego komputera, nagrywa stare gry. Nie o to chodzi, czy mam dobry, czy niedobry komputer, bo komputer jest po prostu bombowy. Ale po prostu chcę na przykład cofnąć się do danego roku, danego tam czasu, żeby przypomnieć sobie, przypomnieć wam, jak było się młodym i w ogóle jak fajnie było grać w tą grę. I jak to było fajnie, jakie to było fajne, jaka to była bajera, Jezu, tu się przechodziło, tu jakieś smoki w ogóle jak na przykład w Gothicu 2, wchodzicie do tej górniczej doliny i w ogóle orkowie tam, potem te czarni magowie. No po prostu było coś fajnego, jak to się włączyło pierwszy raz, <gasps> o Jezu, jakie fajne, jaka fajna grafika. A teraz może powiecie, no tak, to jest głupie. Powiem wam, że kto tak sądzi, to ja się z tym nie zgadzam. Naprawdę, gra, którą grałem, która mi się podobała, nigdy nie powiem, że jest głupia. Dlatego, że naprawdę jest fajna gra i jest ciekawa. Dlatego naprawdę nigdy się nie zgodzę z tymi, co grali już to, a na przykład teraz widzą, no tak jak grę z Assassin i w ogóle tym podobne, to nie zgodzę się z tym po prostu, że ktoś powie, no ta gra była głupia, ta gra była niefajna. No to tak ogólnie zapytać się można, no to po co w to grałeś i kiedykolwiek mi mówiłeś, no ej, zagraj se w to, bo to jest fajne, no to po co mi teraz gadasz, że ta gra była głupia? Tego nie rozumiem, naprawdę, to mnie bardzo wkurza i dlatego naprawdę możecie mnie zhejtować w tym momencie tutaj, ale po prostu gadam wam całkowitą prawdę. I naprawdę dużo osób się ze mną na pewno z tym zgodzi, że ktoś po prostu mówi, że ta gra jest głupia czy nie głupia, a na przykład w nią grał. No po prostu to jest chore dla mnie. No ale dobra, mniejsza z tym, tutaj już nie dyskutujemy o tym, jak ktoś coś mówi, tylko po prostu walczymy dalej. Ale naprawdę wam mówię, będziemy cofać się po prostu od roku, cofniemy się od roku 2000 do 2012 i naprawdę te gry właśnie z tych roków będę nagrywał. Będzie fajnie, tylko zobaczycie, cofniemy się w nasze fajne czasy. Gdzie królował Gothic 2, gdzie królował po prostu jakieś tam strategie fajne, jak Heroes and Magic <laughs> i w ogóle tym podobne, naprawdę, zobaczycie, cofniemy się w fajne tam gry. Nawet Kangurek Kao, może niektórzy pamiętają, Kangurek Kao, Rayman i tym podobne. Nawet Dragonthorne, tak, Dragonthorne, Bitwa o Czerwone Klify, też fajna gra, oczywiście strategia. Najbardziej <laughs> rozwalało mnie w tej grze, że po prostu budujemy sobie katapulty i różne tam kusze i one same jeżdżą. Nie ma nikogo tam, kto by je prowadził i tak dalej. Nawet Age of Empire 1, 2, 3. Też mogę nagrać, nie ma sprawy. I jeżeli wy jakieś tam macie na myśli jakieś gry, które będziecie mi tam chcecie podrzucić jakieś tytuły, oczywiście nie krępujcie się, piszcie w komentarzach. Te gry na pewno będą również nagrane.
No i już jesteśmy właśnie w walce kogutów, klasyfikacja do finału. Więc pierwszy półfinał, drugi półfinał, a my jesteśmy w pierwszym półfinale i walczyć będziemy z Juanem Gutierrezem, a w drugim półfinale zmierzy się Lia Petruchin z Seth Holdenem. No i za chwilę zobaczymy, z kim my się zmierzymy po prostu w finale. Dobra, tutaj już nie będę wam pokazywał tego, jak on wchodzi na ring, bo widzieliście dużo, dużo, dużo razy. Więc oczywiście bierzemy się od razu za walkę. No i fight! O tak. Zrobimy tak, żeby ta walka długo nie trwała, bo pierwsza walka z nim bardzo sporo czasu trwała, więc szybko go tutaj położymy na łopatki. Tak, good shot nam zrobił. Hops, dostał lewy sierpowy, prawy sierpowy. Ja już troszkę nie mam siły. Oczywiście, jak będziecie grać w tą grę, to patrzcie sobie właśnie na żółty wskaźnik. Oczywiście jest to nasza siła. I oczywiście nim ta siła jest wyższa, tym większe zadajecie obrażenia, nim mniejsza, to praktycznie nie zadajecie wcale tych obrażeń. Więc tu musimy się odsuwać niekiedy albo po prostu robić uniki, żeby było jak najwięcej właśnie tej siły. O, i jeszcze ziomeczek wstał. Dobra, a więc zrobimy tylko mu lewy, prawy. O kurczę, nie mogę go trafić. Prawy, lewy sierpowy i jeszcze raz prawy. Tylko nie trafiłem, ale teraz trafiłem i zaczynamy. I zobaczymy, czy już będzie koniec walki. Chyba raczej tak, bo widzę, ziomuś tutaj miał jakieś tam zaplątanie. A jednak wstał. Ale już do 9 sędzia policzył, więc będzie dalej, więc... Uuuuhu. Wystarczyło prawy sierpowy i koleś padł. Więc już teraz nie wstanie. Oj, oj, oj! Lewy! Prawy! Lewy! O! Prawy! Jeszcze raz prawy! Knockout! Dokładnie! Knockout! Inaczej być nie może. A tak z góry oczywiście ja wam tutaj chcę jeszcze podziękować niektórym osobom, niektórym widzom, którzy właśnie oglądają mnie i piszą, że po prostu moje filmiki są zajebiste. No już powiem tak, jak wy to mi piszecie, są zajebiste, fajnie nagrywam, fajny mam głos, że pozytywny ze mnie chłopak, więc naprawdę ja wam za to bardzo, bardzo dziękuję za te opinie, bo naprawdę one motywują mnie również do tego, aby dalej, dalej nagrywać, dalej tworzyć dla was różne tam filmy. No i chyba jest KO. Tak, czyli knockout. Patrzcie, po prostu doliczył sędzia tylko do 3.
I koniec. Koleś padł całkowicie. No pierwszy raz oczywiście w tej grze zdarzyło mi się, że sędzia tylko policzył do 3 i przerwał walkę. Naprawdę. No i będziemy walczyć z Seth Holden. Tak. Nasz przeciwnik, który po prostu będzie walczył z nami o pas. No i ten pas będziemy bronić. To znaczy zdobędziemy go, tak. Przepraszam was. Bo oczywiście nie da się tu obronić swojego tytułu, bo zrestartowaliśmy to. Tak więc praktycznie nie mamy już teraz żadnego tytułu. No więc to. Zaczynamy! Będziemy zdobywać te tytuły. Pokażemy im, jak się walczy. Ale troszkę mnie zamroczy, bo dziś dostałem na puls, widzę. I tak aż nie za wyraźnie to widziałem, ale on też dostał dwa razy na puls. Rozbiłem mu dwa razy gardę. Hops, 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 hops. Aj, dwa uderzenia pod rząd, czyli hity. 3, 4, aj. Poczwórny hit po prostu poszedł. No i chyba padnie kolega. Hops. O, tak tulim, Teletubbies, Teletubbies. No dawaj, dawaj. Hops. Ale unik. Ale na prawy sierpowy już nie było uniku. <laughs> I zobaczymy, czy będzie knockout. Knockout! Wystarczyło tylko do 3. I zostałem nowym mistrzem kogutów. Tak, jestem nowym kogutem. Tylko nie mam kury. <laughs> Dobra, a więc wygraliśmy. Wygraliśmy właśnie w tym pierwszym odcinku gameplaya właśnie Real Boxing. No i co? Ja wam dziękuję za to, że oglądaliście ten odcineczek. No i oczywiście czekajcie już na kolejny. Już niedługo w tym tygodniu będzie kolejny odcinek właśnie z gry Real Boxing. Tak jak obiecałem, będą na pewno 3 odcinki w jednym tygodniu. I tak będę dla was robił. Oczywiście, jeżeli na przykład będzie tylko jeden odcinek, no wybaczcie mi, ale naprawdę ja pracuję, nie mam niekiedy siły, nie mam niekiedy czasu, żeby nagrać, żeby wrzucić odcinek, tak więc wybaczcie mi. Ale ja się z wami żegnam i oczywiście dziękuję wam za łapeczki, które będziecie dawać pod tym filmikiem. I liczę na dużo wyświetleń i liczę również na dużo łapeczek. Tak więc trzymajcie się, piąteczka, strzałeczka, siemka!